Ja się nie dziwię, że przejechałaś 22 km. On jest lżejszy od mojego Mińska nawet. Bo kiedyś potrafili robić rowery. O, przy okazji poopowiadam, że to jest 42 rok. Kurczę, normalnie można by jechać do Stalingradu takim. Ale numer, dobry jest. Dobra, teraz poopowiadam. Agnieszka tym rowerem jechała w niedzielę 22 km. I wcale nie była zmęczona. Albo była, a nie mówiła o tym. Trochę byłaś?
Nie.
No. Właśnie, dzisiaj jest na bosaka, ale wtedy była w butach. A opowiem o rowerze. 42 rok. Łucznik, Radom. 42 rok to była okupacja niemiecka, więc to jest rower zrobiony w Polsce, ale już przez Niemców, znaczy przynajmniej firmowany przez Niemców, bo pewnie pracownicy, którzy robili ten rower, to byli Polakami, jakimiś niewolnikami polskimi. No i 42 rok i popatrz, jeździ jeszcze. Tu jest coś napisane. Przeczytamy później, jak się wrzuci do komputera. O, siedzenie nagram. Przy okazji będzie widać siedzenie Agnieszki też. Łańcuch to pewnie już wymieniony był. A, pomalowany był, to pytałem Krzysia. Mówił, że był malowany, ktoś go malował kiedyś, ale próbował nawet szparunki zrobić. No ładnie jeździ. A przejeżdżałem się, jeździ, naprawdę jest leciutki. Duże koła, 28, lekko jeździ. O, tak, trochę pokażę i Agnieszkę. A przy okazji ten rower. Może ktoś oceni, wyceni i o tego określi, co to jest. Co to jest za rower? Może to Kamiński? Takie śrubki ma fajne. W kołach. Opony wysokie, takie balonowe. Kierownica niesamowita. No i tu jest jakaś blaszka. Także przy okazji nagrałem dwa rowery. Jeszcze opowiem o tej logo. Pokażę, Krzysio oddzielnie dokupił logo. I to jest oryginalne logo. Zdjęcie też zrobię. Radom.